Dzień dobry Państwu. Mirek Szewczyk, dziś środa, dziesiątego maja, a przed nami losowanie miesięczne w loterii Balcerzak dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli poznamy laureata i laureata rezerwowego nagrody w postaci dwudziestu tysięcy złotych. System mam już wstępnie skonfigurowany. Wszystkim Państwu życzę powodzenia w dzisiejszym losowaniu i zaczynamy. Bardzo miło mi ogłosić, że laureatem nagrody miesięcznej zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery. Szczęśliwy kod promocyjny miał numer F G N czterdzieści sześć T D cztery, paragon trzydzieści osiem zero siedem zero jeden. A laureatem rezerwowym zostaje zgłoszenie z numerem porządkowym w bazie osiem tysięcy pięćset dwadzieścia sześć, kod promocyjny K N Y sześćdziesiąt sześć X J cztery, numer paragonu trzydzieści cztery czterysta dziewięćdziesiąt siedem. To wszystko na dziś. Serdecznie dziękujemy za uwagę.